Cześć! Pokażę Wam, jak połączyć akumulatory dwunastowoltowe w system dwudziestoczterowoltowy, jaki mam tutaj użyty w swojej instalacji fotowoltaicznej. Temat zapewne dla większości oczywisty, ale może niektórzy zechcą zobaczyć, a ja chcę pokazać Wam dokładnie, jak u siebie to rozwiązałem, jakich materiałów użyłem do wykonania tego połączenia. Może zaczniemy od podstawowej rzeczy, czyli połączenia akumulatorów na napięcie dwadzieścia cztery wolty. Na przykładzie tych dwóch akumulatorów pokażę Wam, jak z dwóch akumulatorów dwunastowoltowych otrzymać akumulator dwudziestoczterowoltowy. Należy postawić dwa akumulatory dwunastowoltowe obok siebie, tak aby biegun plusowy jednego akumulatora był blisko bieguna ujemnego drugiego akumulatora. I należy połączyć plus z minusem. Można to zrobić za pomocą przewodu, oczywiście odpowiedniej grubości, w zależności od tego, jaki prąd, ile amperów, e, mamy zamiar przez to przepuszczać. W moim przypadku mam inwerter cztery tysiące dwieście watów. Dzielimy na dwadzieścia cztery wolty i wychodzi nam sto siedemdziesiąt pięć amperów. I większy prąd tędy nie będzie płynął, dlatego ja zastosowałem bezpiecznik sto siedemdziesięciopięcioamperowy, czyli odpowiadający wartości prądu, jaki maksymalnie w moim przypadku może być z tych akumulatorów pobierany. Łączenie wykonuję za pomocą bezpiecznika, dlatego że w razie jakiegoś zwarcia czy awarii, gdyby coś się stało, uważam, że bezpiecznik wtedy zadziała i w jakimś stopniu zabezpiecza nam to połączenie. W swojej instalacji w magazynie posiadam, jak widać, akumulatory kwasowe, które posiadają słupki, do których mocujemy standardowe klemy samochodowe. Gdybyśmy mieli akumulatory wyposażone nie w słupki, tylko w złącza śrubowe, wtedy należy na każdym końcu przewodu zacisnąć końcówkę oczkową tulejkową, którą następnie można przykręcić do takiego złącza. Jak taką końcówkę zacisnąć, możecie zobaczyć na moim poprzednim filmie, gdzie takie połączenie wykonuję za pomocą niedrogiej praski, a musiałem wykonać takie połączenie, ponieważ inwerter, którego aktualnie używam, jest wyposażony właśnie w tego typu połączenie, co zresztą widać. Wracając do połączenia akumulatorów w dwadzieścia cztery wolty, tak jak mówiłem, biegun dodatni jednego łączymy z biegunem ujemnym drugiego. Nawet miernikiem możemy to bardzo prosto sprawdzić. Pierwszy akumulator mamy dwanaście dziewięćdziesiąt trzy, Drugi akumulator mamy dwanaście dziewięćdziesiąt osiem. I teraz połączymy dwa akumulatory razem ze sobą, plus z minusem, czyli łączenie szeregowe. Bezpiecznik, którym łączę akumulatory, jest to bezpiecznik typu M T A MEGAVAL. Bardzo dobrze pasuje do złącz śrubowych w klemach. Odkręcamy jedną śrubę, ustawiamy, żeby pasował nam w otwór. Przykrywamy tą podkładką i wszystko razem skręcamy śrubą. Mamy już dokręcone, więc akumulatory są połączone. Po drugiej stronie zostają nam bieguny plus i minus. I w tym momencie te dwa akumulatory tworzą jeden akumulator dwudziestoczterowoltowy. Możemy to sprawdzić na mierniku, tylko musimy zwiększyć sobie zakres, bo mamy do dwudziestu woltów, a tutaj będziemy mieli dwadzieścia cztery, także ustawię na dwieście prądu stałego. Przytykamy minus do minusa, plus do plusa i proszę. I mamy dwadzieścia pięć przecinek dziewięć, czyli w tym momencie mamy system dwudziestoczterowoltowy. I teraz, jeśli chcemy dodawać kolejne akumulatory do naszego magazynu, musimy to robić dwójkami, czyli kolejne dwa połączone tak samo ze sobą i ten zestaw dwóch akumulatorów z kolejnym zestawem dwóch akumulatorów łączymy już równolegle, czyli plus do plusa, minus do minusa, co zresztą pokażę za chwilę na przykładzie swojego magazynu. Jeśli chodzi o mój magazyn, tak jak widzicie, są dwa akumulatory połączone ze sobą szeregowo i kolejne dwa połączone ze sobą szeregowo, co widać tutaj. Jeden z drugim plus z minusem i te pierwsze tutaj też plus z minusem. Więc w tym momencie z tych dwóch uzyskaliśmy dwadzieścia cztery wolty i z tych dwóch kolejnych również dwadzieścia cztery wolty, gdyż w połączeniu szeregowym zwiększa nam się napięcie. dwanaście plus dwanaście daje nam dwadzieścia cztery. Gdybyśmy połączyli wszystkie cztery plus z minusem, plus z minusem i tak dalej szeregowo, wtedy z czterech uzyskalibyśmy czterdzieści osiem woltów, ale nie o to nam tutaj chodzi. I kiedy mamy już dwa zestawy akumulatorów połączone w dwadzieścia cztery wolty, ten zestaw z tym zestawem łączymy równolegle, czyli plus do plusa, a minus do minusa. I to połączenie już wykonałem przewodami. Tutaj mamy biegun minusowy z pierwszego zestawu akumulatorów. Jest klema, tutaj jest jeszcze rozłącznik, ale do tego zaraz dojdziemy. Jest klema, do klemy jest dokręcony przewód i ten przewód Przykręcony tutaj klemą do bieguna minusowego kolejnych akumulatorów. Dodatkowo, jak widać, wyprowadziłem sobie jeszcze jeden przewód minusowy. Leży on sobie na razie swobodnie. Zostanie podłączony do kolejnego zestawu dwóch akumulatorów, czyli do tych tutaj. I tak samo biegun plusowy z pierwszego zestawu akumulatorów. Klema, do klemy od razu przewód. Tutaj bezpiecznik i kolejny przewód, ale zaraz do tego dojdziemy, bo to są już odejścia. To są już odejścia na zasilanie. Tu plusowe i tutaj minusowe. Tak więc przewód plusowy z pierwszego zestawu akumulatorów biegnie sobie do klemy plusowej z zestawu tych drugich akumulatorów. I tak samo dodatkowo sobie jeszcze wyprowadziłem kolejny przewód plusowy. Leży sobie tutaj nieużywany na te następne akumulatory. Jak widać, przewód dwadzieścia pięć milimetrów kwadrat spokojnie mieści się w uchwyt w jednej klemie. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej strony i da się to dość mocno skręcić. Oczywiście wszystkie połączenia powinny być dobrze dokręcone, nigdzie nie powinno być żadnego luzu. Więc w łączeniu dwóch akumulatorów plus z minusem wzrasta nam napięcie, tworzy się dwadzieścia cztery wolty, tutaj i tutaj. A w łączeniu już plus do plusa, minus do minusa tych pakietów, czyli w połączeniu równoległym, napięcie nam już nie wzrasta, nadal jest dwadzieścia cztery wolty, ale z kolei wzrasta nam pojemność całego magazynu. Czyli jeżeli tutaj mamy sto osiemdziesiąt amperogodzin i tu mamy sto osiemdziesiąt amperogodzin, to w łączeniu szeregowym nadal mamy sto osiemdziesiąt amperogodzin, ale dwadzieścia cztery wolty. Tak samo tutaj mamy sto osiemdziesiąt amperogodzin i tutaj sto osiemdziesiąt amperogodzin. W połączeniu szeregowym amperogodziny nam nie wzrastają, wolty wzrastają, ale już w połączeniu równoległym plus do plusa, minus do minusa tych dwóch pakietów daje nam to, że mamy, tak jak mówiłem, tutaj sto osiemdziesiąt amperogodzin z tego zestawu i z tego zestawu sto osiemdziesiąt amperogodzin, daje nam to trzysta sześćdziesiąt amperogodzin. Przechodząc dalej już do wyjścia zasilania, mamy tutaj biegun plusowy. Ten przewód, tak jak mówiłem, idzie do kolejnego zestawu akumulatorów. Z kolei tutaj jest przymocowany bezpiecznik, co jest bardzo istotne, żeby na wyjściu na zasilanie dać też bezpiecznik. Tak samo odpowiedniej mocy. Jest on przymocowany tutaj do złącza śrubowego klemy razem z tym przewodem. Następnie ja sobie tutaj jedną klemę obcięłem szlifierką. Zostawiłem tylko to złącze właśnie śrubowe i tym złączem przymocowałem bezpiecznik z drugiej strony razem z przewodem plusowym, który wychodzi już tutaj do góry na zasilanie na inwerter.
Z kolei klema minusowa również tego pierwszego zestawu akumulatorów. Tutaj wychodzi przewód, tak jak mówiłem, minusowy na ten drugi zestaw akumulatorów, a tędy przez rozłącznik wychodzi już zasilanie. Na złączu minusowym warto zastosować rozłącznik, aby móc w każdym momencie łatwo odłączyć zasilanie z magazynu energii. Ja tutaj zastosowałem taki samochodowy, nazywa się on rozłącznik masy akumulatora. Bardzo dobrze się sprawdza, ma wytrzymałość ponad trzysta amperów, także z zapasem. Wystarczy odkręcić. Tutaj jest taka śruba. I w tym momencie mamy całkowicie rozłączony magazyn. Działa to na takiej zasadzie, że ta śruba, jak ją wkręcimy, łączy nam tutaj, może wyjmę, o, tak jak teraz widać. Tu jest taki plastik w środku, który izoluje jedną część od drugiej, czyli tą część od tej. Więc jak ją tutaj wprowadzimy, to te dwie części są od siebie odizolowane i dopiero w momencie wkręcenia tej śruby następuje połączenie. Nie musimy wykręcać całkowicie tej śruby, wystarczy, że ją trochę poluzujemy, aby ta górna jej część nie dotykała do tego elementu. Jak widać, wyłącznik ten posiada takie gniazdo jak klema. Ja tutaj kolejną klemę sobie szlifierko ścięłem, zostawiłem tylko to złącze śrubowe z klemy i zwyczajnie dałem dłuższą śrubę, aby połączyć przewód razem z tą klemą tego rozłącznika. Z drugiej strony rozłącznik zakończony jest taką końcówką jak słupek akumulatora, dlatego tutaj już zastosowałem zwykłą klemę jak w przypadku akumulatorów, przykręcając do niej przewód minusowy, który już za rozłącznikiem biegnie sobie tutaj w górę również do inwertera. I te dwa przewody, plusowy i minusowy, z magazynu zasilają nam inwerter. Jeśli chodzi o łączenie akumulatorów, najlepiej, aby łączyć akumulatory takiej samej pojemności oraz o takim samym stopniu zużycia. Najlepiej nowe, z tej samej daty produkcji. Pozwoli to na dłuższą i bezproblemową pracę magazynu. Jeżeli połączymy akumulatory o różnych pojemnościach, może nastąpić ich szybsza degradacja. Ale można takie połączenie wykonać. I ja takie połączenie właśnie wykonam. Do tych czterech stu osiemdziesięcioamperowych dołożę kolejne dwa, te mniejsze, sto dwadzieścia i siedemdziesiąt dwie amperogodziny. Tutaj też najlepiej jakby były o tej samej pojemności, no niestety nie mam e, takich, ale szkoda, żeby stały nieużywane, dlatego podłączę je do tego magazynu. Zawsze będzie to trochę więcej pojemności. Są już połączone szeregowo, plus z minusem, czyli mamy dwadzieścia cztery wolty. Zaraz je tutaj postawię i połączymy z tym drugim zestawem, plus do plusa, minus do minusa.
Tymi przewodami, które już sobie wcześniej przygotowałem. Plus i minus. No i już ustawiłem i podłączyłem kolejny zestaw akumulatorów. I te wyprowadzenia, które pokazywałem. Przewód plusowy do plusa, przewód minusowy do minusa. I w ten sposób mamy teraz sześć akumulatorów połączonych w dwadzieścia cztery wolty. Gdybyśmy chcieli podłączyć kolejne, robimy tak samo. Tutaj wyprowadzamy kolejny przewód minusowy, tutaj kolejny plusowy i do kolejnego zestawu połączonego szeregowo tymi wyprowadzeniami dalej plus do plusa, minus do minusa. Magazyn złożony z sześciu akumulatorów, napięcie dwadzieścia cztery wolty. Mieliśmy sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt amperogodzin, czyli trzysta sześćdziesiąt. No i tutaj sto dwadzieścia, siedemdziesiąt dwa, to nawet weźmy tą mniejszą wartość. trzysta sześćdziesiąt plus siedemdziesiąt dwa daje nam czterysta trzydzieści dwa amperogodziny. Mam nadzieję, że w miarę zrozumiale pokazałem, jak to jest u mnie podłączone. Subujcie, wbijajcie na kanał i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam.